Laser frakcyjny ablacyjny C O dwa jest mocnym, skutecznym urządzeniem. Służy do wygładzania zmarszczek oraz blizn różnego rodzaju. W klinice Medesta zabieg laserowego usuwania blizn laserem C O dwa wykonują lekarze, dermatolodzy i chirurdzy.
Dzień dobry. W czym mogę Pani pomóc?
Jestem umówiona na godzinę dwunastą do pani doktor Dąbrowskiej na zabieg.
Czy to jest Pani pierwsza czy kolejna wizyta u nas?
Druga wizyta.
Dobrze, w takim razie zapraszam do gabinetu.
Dziękuję ślicznie.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Witam. Pani doktor, chciałabym powtórzyć zabieg laserem na policzki, na spłycenie blizn po prostu.
Mhm.
Miałam już raz robiony, efekt był zadowalający. Zauważyli to nawet moi znajomi i postanowiłam zrobić jeszcze raz, żeby ten efekt był jeszcze lepszy.
A kiedy był ten pierwszy zabieg?
Około roku temu.
Mhm.
Mhm.
A jak, jak wyglądała, wyglądało gojenie? Ile czasu pani się goiła po zabiegu?
Z tego co pamiętam, w pierwszy dzień ta skóra szczypała, oczywiście do zniesienia jak najbardziej.
Mhm.
I po trzech dniach, no około trzy, trzy dni, yy, ta skóra już doszła do siebie całkowicie.
Aha, nie, no to bardzo ładnie.
Tak. No.
To ja myślę, że dzisiaj możemy przeprowadzić taki zabieg.
Mhm.
To pójdziemy do y, drugiego gabinetu. Tam jest pani doktor Szumska-Mytych, która wykona ten zabieg. To jest pani doktor Szumska-Mytych, to nasza pacjentka.
To jest doktor Ania Maciejewska.
Mhm. Pani już miała jeden laser na blizny potrądzikowe i chcę powtórzyć, żeby i trochę ujędrnić skórę, i troszkę wypłycić te blizenki.
Jest Pani zadowolona z zabiegu?
Bardzo, bardzo. Efekt był naprawdę zdumiewający.
Przed zabiegiem posmarujemy Panią kremem znieczulającym i spotkamy się gdzieś za pół godziny.
Dobrze.
Zasada działania laserów frakcyjnych polega na tym, że wiązka lasera wykonuje w skórze tysiące mikronakłuć. Mikrodziurki są otoczone zdrową skórą, a zagojenie ich trwa kilka dni. Skóra otrzymuje wtedy impuls: jestem podziurkowana, muszę się zregenerować, wytworzyć nowe włókna kolagenowe i gładką nową skórę. Na rynku obecnie jest wiele różnych laserów. W związku z tym, że efekty zabiegów laserami delikatnymi, nieablacyjnymi były dla wielu pacjentów niewystarczające, opracowano bardzo skuteczny i mocniejszy laser frakcyjny ablacyjny C O dwa.
Ablacja to uszkodzenie naskórka, które zawsze pozostawia ze, za sobą strupki i wymianę powierzchni skóry. Różnica pomiędzy laserami frakcyjnymi polega między innymi na skuteczności, głębokości dziurkowania, poziomie uszkodzenia skóry, ilości zabiegów oraz długości gojenia skóry. Laserem C O dwa frakcyjnym firmy Lutronic, który posiada certyfikat bezpieczeństwa F D A co do skuteczności i bezpieczeństwa zabiegu, wiązkę lasera można dowolnie regulować. Można ustawić, aby światło lasera wnikało płytko do skóry. Mówimy wówczas o peelingu laserowym. Lub wnikało głęboko do włókien kolagenowych, powodując ich regenerację i przebudowę. Zwykle po jednym zabiegu laserem frakcyjnym ablacyjnym C O dwa możemy osiągnąć takie efekty odmłodzenia, jak po trzech lub pięciu laserem słabszym, nieablacyjnym, na przykład takim jak Palomar Emerge, ale przy dłuższym gojeniu o dwa do pięciu dni przy laserze ablacyjnym. W trakcie zabiegu usuwania blizn przeprowadza się często dwa przejścia laserem. Przy pierwszym dziurkujemy blizny głęboko w celu pobudzenia skóry właściwej do produkcji kolagenu w głębszych warstwach skóry. Drugie przejście to tak zwany peeling laserowy w celu wygładzenia powierzchni skóry, usunięcia rozszerzonych porów. Zaleca się łączyć zabieg z osoczem bogatopłytkowym, który wspomaga regenerację kolagenu i przyspiesza gojenie skóry. Po zabiegu skóra się staje bardziej napięta, jasna, gładka, a zmarszczki blizny potrądzikowe wypłycają się od dołu poprzez wypchnięcie ich przez nowo wyprodukowane włókna kolagenowe. Można powiedzieć, że podczas jednego zabiegu dochodzi do wymiany około dziesięciu, dwudziestu, a nawet trzydziestu procent powierzchni skóry w zależności od stosowanych parametrów zabiegowych. Bezpośrednio po zabiegu skóra jest zaczerwieniona i opuchnięta. Wygląda jak po nadmiernym opalaniu. Dodatkowo w miejscu dziurkowania wiązką lasera pojawiają się strupki. Przy głębokim zabiegu można, może wyciekać płyn surowiczy i krew. Zaczerwienienie i obrzęk mijają po trzech do pięciu dniach. Później strupki brązowieją i złuszczają się. Po tygodniu pacjent wraca do normalnego wyglądu. Nie, ja myślę, że jest dobrze. Tak? Bardzo ładnie, to znaczy normalnie, tak się wygląda po tym zabiegu. Tak. Czy pani się czuje tak, że może iść do domu?
Oczywiście tak.
No dobrze. Pacjent otrzymuje do domu zalecenia i kremy pielęgnacyjne do odpowiedniego rodzaju skóry, które przyspieszają regenerację naskórka.